Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcineczku i dzisiaj z Pets Go'a robimy odcineczek i otworzymy sobie 1500 tych Instant Egg Charge trójeczek, które na maksa uzupełniają nam jajo. No jak widzę, cena mocno spadła, bo ja wydałem na to jakoś 6 milionów, bo to było po 4, 4,5K chodziły te bileciki i naprawdę ciężko jest je uzbierać w dobrej cenie, bo ludzie sprzedają je po 20-25 tysięcy, no chore ceny trochę. A ten tickecik wcale nie sprawia, że mamy 100% szans na huge'a. No ale otworzymy sobie 1500 takich jajeczek, no i zobaczymy, czy uda nam się zdobyć huge'a. Mam nadzieję, że tak, że trafi kolejny huge do kolekcji, a nawet, że dwa poleciały, żeby jeden był dla was. A jak nie, to mamy takiego secret banana dzisiaj na giveaway, jak nie dropniemy dwóch huge'y. No i oczywiście później dowiecie się, kto wygrał 3 miliony gemów z poprzedniego odcineczka. A wystawcie łapeczkę w górę, z komentarzem poczekajcie do konkursu i zostawcie także suba, a my ustawiamy się do otwierania 1500 ticketów. Chyba wam to zostaje po prostu na przyspieszeniu, żebyście zobaczyli, jaki drop z tego jest. No ale no nic, lecimy. No i dobra, witam was z powrotem. Mamy połowę ticketów za sobą, 750 ticketów za mną. No i powiem wam, że to jest totalna tragedia, bo dopiero przed chwilą pojawiła się pierwsza animacja. O, i tutaj Forge Hedgehoga trafiłem. To jest on 2 minuty temu i to jest najlepszy drop. 8 tych A36 i z tych poprzednich petów, co tam jeszcze było, jakiś glitch cat był, nie? On miał 1 na 100. 516 tych glitch catów, no i reszta gdzieś tam gorsza jest. Tutaj parotów 161, no nie no, tragedia po prostu. To się po prostu otwiera, no i na maksa, no jest serio tragedia. Myślałem, że te tikety są lepsze, skoro dodali takie coś, ale ja się bardziej cieszę z tego, że już mam 35 giftów, to przynajmniej część tego openingu się zwróci. Tu mamy już 2,27 miliona, więc w tym tempie, jak jeszcze drugie tyle dropnie tych giftów, to 2/3 openingu się zwróci na szczęście. No ale no nic, ja idę otwierać dalej, no może się poszczęści, może coś wydropi w końcu, ale przy tym co teraz leciało, to nawet nie liczę na to. Ciągle glitch caty.
No i witam was z powrotem. No nie, no jest totalna lipa, także co ja mam wam powiedzieć? Tragedia się stała, nie kupujcie tych ticketów i tyle mam w skrócie wam do powiedzenia. To jest taki scam, nie opłaca się, sprzedawajcie to, niech to ludzie kupują i po prostu niech to sobie sami używają, bo to nie warte waszych gemów. Nic nie poleciało, naprawdę, nie było żadnej kolejnej animacji, ekwipunek to same glitchcaty i te paroty i czasami jakieś A36 się trafiało i tyle tak naprawdę. Huge'ika nie ma, a teraz lecimy sobie rozdać gemy z poprzedniego odcinka w konkursiku i zaraz sobie zrobimy nowy konkursik. Także dobra, jestem z powrotem, mamy stronkę odpaloną i kto wygra gemiki z poprzedniego odcinka? Uwaga, uwaga, losujemy od razu, bo ja tak długo otwierałem te tikety, że się spóźnię z odcinkiem. Filip Maciejewski, R3F. Ja otworzyłem już z 1000 i dalej nie mam. Pewnie chodziło o jajka z poprzedniego odcinka, tylko nie widzę twojego niku, więc sobie odpalę twój komentarz na YouTubie i sprawdzę. No niestety, Filipie, nie podałeś mi swojego niku, także bardzo mi przykro, ale muszę wylosować kogoś innego, bo nie wiem, komu mam to wysłać. Więc lecimy dalej. Uwaga, uwaga. I wygrywa Aleksenda. Hashtag gemnet git drop i jest twój nick. Także elegancko. Idziemy właśnie tobie wysłać 3 miliony gemów. Jest ktoś taki, jest ktoś taki, nie pety. Źle wybrałem. Tutaj 3 miliony. I gratulacje, wysyłamy Aleksander Senda. Jest, wszystko elegancko. Dobra, wysyłamy. Gratuluję Ci zwycięstwa. No tak jak mówiłem w dzisiejszym odcinku do wygrania ten oto Secret Banana. On jest o wartości 1,4 miliona, więc ładnie dosyć. No i oczywiście jak zawsze jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, napisać komentarz jakikolwiek, w którym będzie wasz nick z Robloxa, o tym pamiętajcie. I dodatkowo hashtag banana dodajcie do tego, albo hashtag banan. Będę oba hasztagi sprawdzał za tydzień, jak będę losował osóbkę. No i oczywiście zostawcie subika, aby nie przegapić wszystkich filmów kolejnych. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się za tydzień. Pa, pa!